Witamy Was w kolejnym odcinku Kuriera Wyborczego. Przy mikrofonie Joanna Mazurkiewicz, a dzisiaj moim gościem jest kandydat na stanowisko prezydenta, adwokat i zagorzały kibic Lecha Poznań, Przemysław Plewiński. Dzień dobry.
Dzień dobry, pani redaktor, dzień dobry państwu.
Proszę nam opowiedzieć, skąd się wziął pomysł na kandydowanie na stanowisko prezydenta Poznania i czy ta decyzja była już dawno podjęta?
Decyzja o tym, żeby kandydować na stanowisko prezydenta Poznania, była podjęta niedawno. Dawno była podjęta o tym, że chcę być kandydatem na radnego. Ja zaangażowałem się w ruch Polski 2050 zaraz po wyborach prezydenckich w 2020 roku. Wspierałem Agatę Sobczyk, teraz obecną wojewodę. I później, jak tylko powstała partia, wstąpiłem od razu, to było naturalne, wstąpiłem do partii i pomagałem posłance Ewie Schädler. I tak naprawdę miałem być tym radnym, ale okazało się, że naszą kandydatką na prezydenta Poznania miała być pierwotnie Agata Sobczyk, ale dostała propozycję objęcia stanowiska wojewody i ona została wojewodą. Później były jeszcze dwie osoby, które gdzieś myślały o tym, żeby zostać kandydatem na prezydenta Poznania, bardzo o to zabiegały, jednak władze regionu stwierdziły, że chcą mi zaproponować bycie tym kandydatem. I powiem szczerze, troszeczkę na początku się opierałem, ale w końcu cała moja rodzina, wszyscy, co mnie znają, mówią: Przemo, no kurde, to jest dla ciebie idealne, kandyduj, kto jak nie ty. No i tak zostałem kandydatem na prezydenta Poznania.
Jedno z pana haseł brzmi: przywróćmy Poznaniowi poznański porządek i myślę, że to hasło jest idealną odpowiedzią na to, w jaki sposób przebiegają w mieście remonty od paru lat. I co pan uważa na ten temat?
Ja za każdym razem w kontrze do prezydenta Jaśkowiaka, który mówi, ale przecież remonty trzeba było zrobić. Ja nie neguję tego, że remonty trzeba było zrobić. Ja tylko wskazuję o formę ich przeprowadzania. Przepraszam, ale jeżeli mamy sytuację, gdzie mieszkańcy nie wiedzą, jak dojść do swojej kamienicy, sytuację, gdzie mieszkańcy wpadają w dziury wychodząc ze swoich domów, w momencie, w którym chcemy dojść na stary rynek i kluczymy jak chomik w labiryncie, też właśnie gdzieś tam krążąc, nie wiedząc jak przejść, bo jest wszystko nieoznaczone, bo jest bałagan, bo sprzęt budowlany jest porozrzucany gdzie się da. To jest ten brak porządku, brak tego poznańskiego ordnungu, który mi się nie podoba. Chciałbym, żeby to miasto właśnie było uporządkowane. Zresztą widać, że tak naprawdę w sytuacji, w których inne firmy prowadziły niektóre odcinki robót, to te roboty wyglądały inaczej. Ja nie zapomnę, jak już teraz, w momencie, kiedy jest otwarta ulica 27 grudnia, jechałem tramwajem w okolicach Okrąglaka i nagle tramwaj się zatrzymał. Dlaczego się zatrzymał? Bo trzeba było wyjść i to już my pasażerowie wyszliśmy, po to, aby podnieść płot, który się obalił na torowisko. No to jest ten brak porządku, przepraszam, ale no, mi się to w głowie nie mieści. Od takich małych rzeczy, jeżeli na takie rzeczy nie zwraca się uwagę, to ja się naprawdę boję, co wygrzebiemy, robiąc audyt i kontrolę wszystkiego, co się działo w mieście Poznaniu.
Najpierw ze względu na pandemię, a potem w wyniku remontu wiele biznesów w centrum upadło lub przeniosło się na obrzeża.
Mieszkańcy również ze względu na hałas opuścili staromiejskie kamienice. Co można zrobić, by do centrum Poznania powróciło życie?
Tak, to jest właśnie fenomenalne pytanie. Mi się spodobało, jak pan Jaśkowiak powiedział, że jest tylko jeden lokal zamknięty na rynku, a jeden z kanałów, chyba Poznański Trójkąt Bermudzki, o ile dobrze pamiętam, przeszedł się po Starym Rynku i naliczył 13 zamkniętych lokali. No to kurczę, ja właśnie nie wiem, w jaki sposób pan Jaśkowiak liczy. Tak się właśnie boję, że liczy tak na przykład też pieniądze na wydatki w mieście. Ja chciałbym przywrócić to centrum. O tym centrum trzeba myśleć kompleksowo. My tak bardzo mocno wskazujemy na pomysł biletu centrum, czyli darmowego biletu w centrum dla mieszkańców Poznania, osób opłacających podatki, żeby mogły się poruszać po centrum bezpłatnie, żeby te auta nie pchały się do centrum, żeby auta mogły zostać na realnie dobrze wymyślonych i zbudowanych parkingach typu park and ride. Dla samego centrum kluczem jest przyciągnięcie takich najemców do lokali, w tym lokali należących do ZKZL-u, którzy będą w stanie wygenerować znowu ruch. My sprawdzaliśmy, była taka sytuacja, gdzie miasto oddawało lokale ZKZL-u NGO-som za złotówkę i to była złotówka powiedzmy na rok czy na 2 lata. I się okazywało, że te NGO-sy oprócz tego, że miały fajnie miejsce do działania, ale one nie generowały ruchu, nie generowały ludzi, którzy do nich przychodzili. I jednocześnie w momencie, jak się kończył ten okres z dobrą bonifikatą, to one wychodziły. Nasz pomysł jest inny. Nasz pomysł jest oddania tych lokali przedsiębiorcom, oddania, nie wiem, drobnym rzemieślnikom, którzy będą przyciągać ruch swoją fachowością, ludzi, którzy będą chcieli przyjść, skorzystać z ich usług. W formie, i najem miałby nastąpić w formie bonifikaty, ale określonej nie, że za złotówkę, tylko po jakiejś obniżonej kwocie i umawiamy się z tymi przedsiębiorcami, że na przykład za 3 lata, za 2 lata, za 3 lata sprawdzamy, jak wam się ten biznes kręci i podchodzimy do wtedy do rozmowy na temat ewentualnego podwyższenia, bądź nawet ewentualnie obniżenia tego czynszu. I myślimy, że w taki sposób kompleksowo będziemy w stanie przyciągnąć ludzi do centrum.
Widzimy wiele negatywnych opinii w kontekście zieleni w mieście. Wielu mieszkańców Poznania uważa, że w mieście w wyniku remontów pojawiły się tak zwane betonowe pustynie. Jaka jest Pana opinia w tej kwestii?
Och, tutaj ja ją wyrażałem, jeszcze zanim byłem kandydatem, wyrażałem wielokrotnie w internecie, mając bogate boksowanie się z przedstawicielami Urzędu Miasta. Zacznę chociażby na przykładach dotyczących Placu Kolegiackiego. Ja chodziłem do liceum Marii Magdaleny w Poznaniu na Garbarach. Babcia mieszkała przy Starym Rynku na rogu Wrocławska Kozia, więc przechodziłem przez Plac Kolegiacki regularnie, idąc ulicą za bramką. Ja pamiętam, jaki on był. To był plac, którego jasne, trzeba było wyrzucić z samochodu i tu się zgadzam w 100%, ale później prawie połowa placu to był wielki trójkąt zielony, na którym był klomb, na którym były zasadzone roślinki, były kwiaty zmienione w różnych układach, zależnie od pory roku i tak dalej. Teraz tego nie ma. Nasadzono parę drzew więcej niż było na placu, tu się zgodzę, ale jednak brakuje tej zieleni na parterze, tak? Na poziomie ziemi. Z drugiej strony mówimy o Świętym Marcinie i tutaj ja chciałem pochwalić Społeczny Poznań, który wczoraj pokazał świetną akcję, jak można odbrukować Święty Marcin, gdzie poustawiali rośliny w określonych miejscach, że tak mogłoby to wyglądać. Też się zgadzam. Pamiętajmy, Święty Marcin może nie był najpiękniejszą ulicą, ale jednak przez sam środek przez sam środek przy Alfach, był pas zieleni, na którym były większe, wysokie drzewa i znowu klomby, klomby, jeszcze raz klomby kwiatów sadzone. Tego brakuje. Te drzewa, które są posadzone, bo oczywiście miasto zaraz pokazuje zdjęcie, jak te drzewa są zielone. Znowu mamy drzewa do góry, zielone do góry, a na dole sam beton. Zresztą, wiecie, dla mnie konstrukcja sadzenia drzew i myślenia, że robimy fajną rzecz dla zieleni tylko po to, gdzie podlewanie następuje tej zieleni z wodociągów miejskich, to ja mam zawsze w głowie takie pytanie, kurczę, że natura nie wpadła na to, jak można podlewać rośliny, nie? No tego w mieście brakuje i tego kompleksowego myślenia o zieleni.
Jeśli spojrzeć na dane Głównego Urzędu Statystycznego z ostatnich lat, możemy zobaczyć, że Poznań się wyludnia. Jak zachęcić ludzi do osiedlania się w Poznaniu?
No z jednej strony mamy rozwijającą się suburbanizację, czyli ludzi, którzy wyprowadzają się do gmin ościennych, bo na przykład było taniej. Ja sam się przeprowadzałem z osiedla Rusa na Szczepankowo do domku, bo ja uznałem, że muszę mieć tablice rejestracyjne PO i jestem poznaniakiem, muszę mieszkać w Poznaniu, ale widziałem różnicę, jak moi znajomi wyprowadzali się, nie wiem, do Gowarzewa, do Tulec czy innych mniejszych miejscowości, bo jednak różnica w cenie mieszkania, lokalu była dużo tańsza. I jasne, ludzie będą się wyprowadzać do tych domów poza miastem, ale z drugiej strony też zauważam po rozmowach ze znajomymi, którzy mieszkają pod Poznaniem, że oni są zadowoleni z tego, że do urzędu mają bliżej, w urzędzie łatwiej jest cokolwiek załatwić, bo nie jest ta cała biurokracja tak rozbuchana jak w dużym Poznaniu, bo mają lokalną przychodnię blisko, bo mają przedszkole blisko pod nosem i tak dalej. I tak naprawdę najpierw musimy zacząć od tych kwestii wszystkich związanych z obsługą samego mieszkańca. I to właśnie zapewnienie i przedszkoli, szkoły, ale też jakichś miejsc rozrywki w mieście i na tych osiedlach miejskich dookoła centrum. I to realnie spowoduje, że ci ludzie zaczną zostawać w Poznaniu. Z drugiej strony mowa jest o możliwościach pracy w Poznaniu. Oczywiście bezrobocie jest jedno z najmniejszych w Polsce. Z drugiej strony w ostatnich badaniach, nie wiem, No Fluff Jobs, albo nie pamiętam, której tej firmy monitorującej rynek zatrudnienia, Poznań jest na 5. miejscu, jeśli chodzi o możliwości pracy dla osób wysoko wykwalifikowanych. I w sytuacji, w której my nie jesteśmy w stanie zaoferować pracy dla zaawansowanych menadżerów, marketingowców, ludzi mediów, chociażby tak jak was, to ci ludzie naturalnie zaczną myśleć o tym, żeby z miasta wyjeżdżać. I widzimy to po tym, jak rozwija się Wrocław, jak rozwija się Gdańsk. O samej Warszawie już nie powiem, ona ma jeszcze inne profity przyciągające do pracy. I tych ludzi w Poznaniu brakuje. I to jest tak naprawdę kolejny jakby aspekt myślenia o tym, żeby Poznań się nie wyludniał.
Mówił pan o tej współpracy z aglomeracją poznańską i jaką ona by miała mieć formę?
Współpraca z aglomeracją poznańską miałaby wyglądać na początku na zasadzie partnersko-przyjaźnych. Nie wiem, czy pamiętacie, jak prezydent Jaśkowiak wygrał pierwszy raz, to on wprost mówił o tym, że trzeba stawiać na rogatkach zasieki, żeby ludzie nie wjeżdżali do Poznania. Ja właśnie wręcz przeciwnie, trzeba się otwierać. Pamiętajmy, że ci ludzie nawet, którzy mieszkają w ramach aglomeracji, w ramach tych miejscowości dookoła Poznania, oni do Poznania przyjeżdżają na przykład do pracy, albo na przykład na zakupy, czyli jakieś swoje dochody, jakieś swoją część życia wiążą z Poznaniem. Nie chcę mówić o, to też prezydent Jaśkowiak przecież rzucił kwestię związaną z włączeniem Lubonia do Poznania. Nie, w żadnym wypadku nie chcę w taki sposób mówić. Chcę mówić o pewnym partnerstwie, porozumieniu z gminami dookoła, bo który miałby się opłacić każdemu. Raz to trzeba usprawnić komunikację, zweryfikować kwestię PKM, kolei metropolitalnej, zweryfikowania właściwości połączeń dotyczących komunikacji miejskiej ZTM-u. Pytanie, czy na przykład nie opłaci się w pewnych miejscach większe zainwestowanie w minibusy MPK, chociażby tutaj, tylko tutaj to wypowiadam się jako pomysł, tak, bo trzeba tu większą analizę przeprowadzić. Mamy tutaj te kwestie związane z tą komunikacją. Mamy też jakby sytuację związaną z wymienianiem się może pewnymi usługami, które mogą być w określonej gminie robione dla mieszkańców Poznania z tego obszaru, w którym jeszcze miasto na przykład się dobrze nie rozbudowało. O tym możemy myśleć. Jako ciekawostkę ja każdemu zawsze podaję, kurczę, mamy taki klub piłkarski, piłkę, sama pani przedstawia, że lubię piłkę nożną, AIK Sztokholm, z którym Lech Poznań niedawno nawet grał w europejskich pucharach. Najciekawsze jest to, że ten klub tak naprawdę nazywa się AIK Solna. Solna to jest właśnie taki Luboń pod Sztokholmem, ale z racji tego, że jest tak dużym klubem rozwiniętym, to w sferze europejskiej gra jako AIK Sztokholm. No i tak widzę mniej więcej tę współpracę.
Zapowiedział pan, że za pana kadencji połową wiceprezydentów Poznania będą kobiety. Czy potwierdza pan te słowa?
Potwierdzam, <clears throat> przepraszam, potwierdzam w 100% jak najbardziej. Ja całe życie współpracuję głównie z kobietami. Ja mam kancelarię razem z żoną, plus z nami pracuje jeszcze 6 kobiet. Jestem tam rodzynkiem, wcześniej dokładnie wyglądało to tak samo. Uważam, że koniecznym jest reprezentacja kobiet. To jest dla mnie niezależne. Ja się boję i najbardziej mnie wkurzają, powiem szczerze, po tej mojej wypowiedzi komentarze w internecie, a powinny się liczyć kompetencje i tak dalej. Oczywiście, że powinny się liczyć kompetencje i dlatego to będą bardzo kompetentne kobiety. Jakby to nie jest dla mnie najmniejszym problemem, jest dla mnie jasne, pewne, że takie osoby są i są one skore i chętne do pracy. Nie mam żadnego, jakby jest dla mnie oczywistym, że taki podział musi nastąpić. Musi nastąpić reprezentacja kobiet w urzędach, musi nastąpić reprezentacja kobiet na wysokich stanowiskach. Właśnie nasza pani wojewoda Agata Sobczyk jest najlepszym tego przykładem. Ja będę wspominał, to jest pierwsza wojewoda w historii. Ja ostatnio jak z nią rozmawiałem, Ilość wojewodów wielkopolskich możemy się dokopać tam historycznie do 1090 chyba roku bodajże. I przez tyle, tyle lat to jest pierwsza kobieta. Ja mówię, Agata, kurde, super, ja jestem z ciebie dumny, dumny, że cię znam, jesteś wzorem dla dziewczyn, walczymy i ja też chcę dać tę opcję, tę możliwość, tak, nie chcę być żadnym ograniczaniem. Pan prezydent Jaśkowiak na początku mówił, że będzie kobieta i co? No i stał z panią Kierzak-Koperską, pożegnał się bardzo szybko, co jest dla mnie niedopuszczalne.
Rozumiem. A jakie są pana postulaty w stosunku do rodzin z dziećmi i młodych osób?
Oj, sam jestem rodziną z dziećmi, mam 8-letniego wygadanego syna i drugiego 5-letniego jeszcze bardziej wygadanego. Zresztą mogę jako anegdotę powiedzieć, jechał wczoraj do przedszkola i babcia go zawoziła i mówi: babcia, babcia, patrz, tata się powiesił. Moja mama pierwsza, jak się powiesił? No tam, tam, na płocie, nie? Oczywiście chodziło o baner wyborczy, nie? Ale no, niezależnie już tutaj od anegdot. Dla dzieci kluczowym, dla rodzin z dziećmi kluczowym jest raz, w momencie jak oni mieszkają na przedmieściach, kwestia łatwego przejścia z wózkami. Dla ludzi, którzy nie mają dzieci, wydaje się to może nie jest tak istotne, ale ja dobrze widzę u nas na Szczepankowie, gdzie mieszkam, jak jest istotnym to, żeby oni mogli bezpiecznie przejść z wózkami, więc jakby kwestia przebudowy tych ulic na osiedlach dookoła Poznania jest bardzo, bardzo, bardzo istotna. Z jednej strony, żeby je utwardzić, z drugiej strony, żeby zrobić chodniki. Z drugiej strony kwestia budowy żłobków i przedszkoli. Pan prezydent chwalił się, że mamy bardzo dużo miejsc w przedszkolach, tylko ja się śmiałem, że tak naprawdę to jest przy liczbie, i nie chcę skłamać, to było bodajże 93 tysiące dzieci w wieku żłobkowym w Poznaniu. Przyjmujemy, nie chwytajcie mnie tu za liczby, w takiej liczbie to mamy miejsc w przedszkolach, mamy 5 tysięcy. Czy to jest dużo? No sami państwo ocencie. Z drugiej strony, gdy widzę, że zbliżają się wybory i nagle robiona jest konferencja prasowa właśnie u nas na Szczepankowie, że o, w tym miejscu powstanie drugie przedszkole. W momencie, kiedy ja jestem zaangażowany w działanie gdzieś tam na naszym osiedlu i wcześniej nigdy tej mowy o tym nie było, a teraz nagle jest mowa, tak, będzie przedszkole, jasne, to się zastanawiam, Jezu, gdzie my żyjemy. W momencie, w którym wiadomo na przykład, kiedy ja zapisywałem dzieci do przedszkola, że na przykład na takim Szczepankowie, czy nie zakładam, że podobnie jest na Multowie, na Strzeszynie, gdzie się rozbudowują osiedla, miejsc w przedszkolach jest za mało, a na przykład na osiedlu Żegrze przedszkole jest w stanie przyjąć każdą liczbę dzieci. To jest pytanie, może jakoś te środki przetransferować, może w jakimś zakresie rozbudować przedszkola, żeby te miejsca się zaczęły, miejsca znalazły. Wiadomym jest też, że właśnie dzięki zapewnieniu tej opieki dla dzieci, czy przez kluby Malucha, czy różne formy, rodzice chętnie zaktywizują się z powrotem do pracy, a to będzie znowu rzutować na rozwój miasta i tak dalej, i tak dalej.
Wiemy, że Poznań jest dość bezpiecznym miastem, ale jak mówią, przezorny zawsze ubezpieczony. Więc co mógłby pan zrobić jako prezydent, by zwiększyć poziom bezpieczeństwa?
Tak naprawdę kwestia bezpieczeństwa związana jest z działaniami policji. Tu już wchodzimy w działania organów centralnych. Ja sam rozmawiam z policjantami z 2-3 razy w tygodniu, zajmując się sprawami karnymi na tych komisariatach. Jestem często, jasnym jest, że brakuje etatów i z jednej strony w momencie, kiedy władza centralna już zreformuje policję i uda się przyciągnąć nowych kandydatów do policji i te etaty będą wypełnione, naturalnie od razu będzie bezpieczniej. Takie jest moje zdanie. Z drugiej strony rozwój systemu monitoringu miejskiego przy jednoczesnym zapewnieniu odpowiedniej ilości osób siedzących na tym monitoringu, bo co z tego, że w określonych miejscach jest kamera, która jest kamerą obrotową, doszło do jakiegoś zdarzenia, ale okazuje się, że akurat operator nie siedział przy tej kamerze i kamera była zwrócona w drugą stronę. Nie? Jakby to jest jakby kluczowe ze strony miasta. Jednocześnie myślę chociażby o kwestiach związanych z, my to nazwaliśmy porządna bimba, czyli podłączenie monitoringu, który jest w tramwajach właśnie pod Centrum Bezpieczeństwa Miasta, żeby móc na bieżąco monitorować niechciane zdarzenia. I tyle. To chociażby z takich istotnych rzeczy. A, no i tak naprawdę nie chowanie głowy w piasek w momencie, kiedy gdzieś w mediach społecznościowych pojawiają się informacje dotyczące niebezpiecznych zdarzeń na mieście. Teraz sami jesteśmy świadkami tego, co się dzieje przy Multikinie. Wedle donosów, informacji, które gdzieś tam do mnie docierają, to jest jedna ekipa, która krąży po mieście, która była przy różnych centrach handlowych. W momencie, jak ja słyszę, że prezydent Jaśkowiak mówi, że to, co się działo w jednej galerii handlowej, że to tak naprawdę było z palca wyssane i się nie wydarzyło, to ja powiem panu prezydentowi tak, panie prezydencie, ja widziałem wiele nagrań z tego miejsca. Miałem okazję rozmawiać z pracującymi ludźmi w tej galerii, którzy wprost mi mówili, jak je było na przykład niebezpiecznie, gdy wychodzili z pracy wieczorem. Więc tak, te zdarzenia trzeba monitorować, a nie można ich zakopywać.
W Poznaniu funkcjonuje jedna z najdroższych w Polsce komunikacji miejskich, jednak wielu mieszkańców skarży się na liczne przebudowy torów tramwajowych, awarie, jeżdżące raz na godzinę autobusy, czy też nieprzyjeżdżające w ogóle środki transportu miejskiego. Jak według Pana można by usprawnić komunikację miejską w Poznaniu i poprawić komfort poznaniaków podczas przemieszczania się nią?
Znaczy ta kwestia się pewnie troszeczkę teraz sama rozwiąże w sytuacji, jak zakończą się remonty. Co prawda z drugiej strony będziemy mieli rozbiórkę mostu przy katedrze i to pewnie też bardzo utrudni sytuację. Ja się śmiałem nawet w centrum, jak ostatnio jeździłem tramwajem więcej w wakacje, chociażby przez ten czas rozkopania, Rozkopane, tak znane nasze miasto, druga nazwa. To ja się cały czas śmiałem, będąc gdzieś przyzwyczajonym przez całe życie, że piątka jeździ w określone miejsce, że jedenastka jeździ w określone miejsce, że siódemka jeździ w określone miejsce i później <laughs> nagle te zawirowania jakieś... Siadam do tramwaju zadowolony, że wreszcie dojadę, a ona skręca, no powiem, No miałem z tym problem. Problemem były chociażby też autobusy, które na przedmieściach Poznania potrafiły zmieniać trasy. Niekoniecznie te zmiany tras były konsultowane z radami osiedli. Tutaj znowu wracam do kwestii związanych z wysłuchaniem mieszkańców i wysłuchaniem władz rad osiedli. Ja wierzę, że w radach osiedli naprawdę siedzą świetni ludzie, społecznicy, którzy bardzo dobrze wiedzą, co się dzieje w ich fyrtlu, w ich rejonie. I oni bardzo dobrze będą w stanie powiedzieć, w jakim zakresie powinna się ta komunikacja, szczególnie na obrzeżach Poznania, zmienić, jak powinna być koordynowana. W samym centrum miasta, no tutaj jest dla mnie jasnym, że trzeba centrum miasta dokończyć te inwestycje komunikacyjne, które się rozpoczęły, na które są zapewnione środki. To tutaj nic w tym zakresie wywracać nie będziemy. Ale myślę, że właśnie takie kompleksowe skoordynowanie działania komunikacji miejskiej jest potrzebne i istotne.
Jak pan ocenia prezydenturę Jacka Jaśkowiaka?
<clears throat> Oceniam ją w taki sposób, że stwierdziłem, że muszę zgłosić się i być kandydatem na prezydenta, bo w tym mieście trzeba coś zmienić, bo boję się, że trzeciej kadencji pana Jaśkowiaka to nasze miasto może nie wytrzymać i zejdziemy do już nawet nie do drugiej ligi miast, ale niestety do trzeciej. Fenomenem dla mnie są rankingi czy jakieś konkursy, o których pan Jaśkowiak bardzo lubi mówić, dziwnym trafem, bo nagle wyniki tych konkursów pojawiły się teraz, w ostatnim czasie, a jednocześnie jak Państwo poczytacie, dojdziemy dalej, zaczniemy dalej analizować dokumenty, to okazuje się, że są inne rankingi, w których Poznań wypada bardzo blado na tle innych poznańskich miast, innych polskich miast, poznańskich, polskich miast. Ja cały czas się śmieję, bo pamiętam, że są takie rankingi. Ja nie mówię, broń Boże, nie mówię, że akurat jest w tym zakresie tak z tymi rankingami, ale ja zawsze się śmieję, że jak mam początek roku, to dostaję bardzo dużo ofert pojawienia się w rankingach z firm, że będę jako, nie wiem, najlepszy prawnik roku, czy wiodący prawnik roku i tak dalej. I to na normalnym świecie wygląda tak, że ktoś się oferuje, dostaje później statuetkę. Pytanie, czy tak naprawdę nie trzeba zweryfikować tych konkursów, nie zweryfikować kwestii związanych z tymi, które są najbardziej, najbardziej obiektywne. Znowu mówię jeszcze raz, nie wiem, jak jest z tymi, na które powołuje się prezydent Jaśkowiak, więc nie chcę, w żaden sposób nie będę ferował tego typu wyroków. Tylko mam problem, tak, że widzę jeden ranking, w którym pan prezydent chwali się i mówi, że jesteśmy najlepsi. Później widzę drugi ranking drugiego dnia albo 2 dni później, w którym pojawia się informacja, że Poznań w danym rankingu jest na 8, 10, 12 miejscu. To ja się pytam, który z rankingów jest właściwy, prawidłowy, jaka była metodologia ich wyliczenia. Może to jest kluczowe, żeby to poznać i przedstawić mieszkańcom, a nie tylko mówić, tu jesteśmy najlepsi. Tu mam pewne wątpliwości. Tak naprawdę dla oceny pana Jaśkowiaka dla mnie jest ta kwestia, on się obudował obecnie w Złotym Zamku, nie dopuszcza żadnego słowa krytyki, nie dopuszcza żadnych złych wieści do siebie.
To wygląda trochę jak sytuacja z Jarosławem Kaczyńskim, który też miał tylko grono swoich zauszników, którzy mówią mu pewne słowa, że jest tak bardzo dobrze. Pamiętajmy, nie wiem, prezydent Rosji uważał, że jest w stanie pokonać Ukrainę, grubo teraz przeskakuję, wiem, pokonać Ukrainę w 3 dni, bo tak mu mówili wszyscy doradcy, a wszyscy, co go krytykowali, no już nie byli koło niego, nie? I mam wrażenie, że to niestety ta władza sprawowana długo powoduje, że ten ktoś stwierdza, że jest nieomylny i właśnie tak nastąpiło z panem Jaśkowiakiem.
Wiele osób twierdzi, że w końcu pojawiła się realna alternatywa w stosunku do Koalicji Obywatelskiej i PiSu. Jak ocenia pan swoje szanse w tych wyborach?
Tak, to ja bardzo się cieszę, bo mam wrażenie, że pan Jaśkowiak uważał, że wygra te wybory, mówiąc, że ja nie jestem PiS-em. W sensie, że on będzie mówił o sobie, że nie jestem PiS-em, a zatem wygrywamy. Pamiętacie Państwo, się śmiejemy, że mówiliśmy o betonowym Poznaniu, to krążyły żarty, że wystarczy, że Platforma w Poznaniu wystawi kostkę betonową i ona też wygra wybory. No i tak ja mam wrażenie, że tak bardzo mocno osoby dookoła pana Jaśkowiaka uważały. Tak, jesteśmy realną alternatywą dla Poznania. Ja chcę dobra dla tego miasta, chcę poprawienia sytuacji tego miasta. Przy czym powiem szczerze, ja naprawdę nie muszę iść w politykę. Ja chcę iść w politykę, bo chcę coś zmienić, coś pomóc. Wierzcie mi Państwo, dużo łatwiej by mi było prowadzić dalej kancelarię adwokacką, zarabiać sobie w niej pieniążki i nie wyświetlać się na strzały różnych dziwnych osób. Nie jest mi to potrzebne do życia, jednak stwierdziłem, że musimy to miasto naprawić i zadziałać, bo mam już dosyć. Tak samo właśnie się wkurzyłem w 2020 roku, wstępując do ruchu społecznego, później do partii, będąc wkurzonym na to, co się działo przez rządzący PiS. I tak samo uważam, że w tym mieście potrzebna jest zmiana, właśnie ze względu na to, że pan Jaśkowiak już nie słucha czy rad osiedli, czy samych, nie wiem, instytut społeczników i tak dalej.
I jeszcze na koniec zapytam, jaki byłby Poznań pana marzeń?
Poznań moich marzeń to byłby Poznań, po którym się przechadzam po centrum miasta i nie widzę tabliczek z napisem na wynajem. To byłoby cudowne. Chciałbym, żeby centrum miasta Święty Marcin 27 grudnia tętniły tak samo życiem, jak ja pamiętam z czasów dzieciństwa. Zawsze będę się śmiał, że pamiętacie, na 27 grudnia kiedyś było KFC, było Pizza Hut, był McDonald's. To nie jest tak, że ja teraz kryptoreklama i wymieniam te marki, bo jest to zdrowe jedzenie, to w to nie wchodzimy. Ale jeżeli skoro takie duże firmy uznały, że muszą się wynieść z tego miejsca, to zakładam, że raczej to przeanalizowali, że nie będą mieli ruchu, prawda? No raczej tak sami z siebie dobrej miejscówki, które mieliby ruch, by się nie wyprowadzali. I chciałbym, żeby właśnie to centrum na odżyło i wyglądało jak ulica Dąbrowskiego. Ja uwielbiam w tym momencie Jeżyce.
Tam na szczęście miasto jeszcze nie weszło, w sensie miasto w formie pana Jaśkowiaka, i tam funkcjonują małe sklepiki, kręci się działalność gospodarcza, tam jest to życie, tam jest miasto tym, czym powinno być. Z drugiej strony oczywiście miasto moich marzeń to jest utrzymanie kwestii związanych z otwartością miasta, tego, żeby wszyscy czuli się w Poznaniu bezpiecznie i każdy się czuł u siebie i każdy czuł się wysłuchany i czuł się jako osoba, która nie chce się z Poznania wyprowadzić. O właśnie, tak, tutaj jako konkluzja do tego wszystkiego.
I tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek Kuriera Wyborczego. Naszym gościem był Przemysław Plewiński, kandydat na prezydenta Poznania. Dziękuję bardzo.
Dziękuję wam bardzo.